Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Są coraz wyżej z piłką, jak to rozegrają? Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. I to tyle z tej akcji. Uwaga, mocny pressing. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Może im dać prowadzenie! Brawo! Fenomenalna interwencja!
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Niklas Moisander. Sergio Peña przy piłce. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Wrzutka trafia prosto pod nogi, tyle tylko, że gracza rywali. I zdobywa piłkę, teraz tylko dobrze to rozegrać. Jansson. Jest coraz bliżej pola karnego. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Teraz ratuje przed stratą gola. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. No to zaczęło się. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Bez faulu! Czyściutki odbiór. Peña. Dobre podanie górą. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. No, jednak kończy się ten atak. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Kibice chcą strzału. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. No, aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Traci piłkę. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze. Taką grę trzeba karać.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Zostało jeszcze pięć minut gry, wynik wciąż bezbramkowy. Popatrzmy, zbliżamy się do końca, wynik wciąż otwarty. Teraz może być groźnie. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki.
Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. Próbuje teraz szczęścia i udana interwencja. Co teraz zrobią? Stały fragment w końcówce jest na wagę złota. Gol z rożnego może przesądzić o wygranej. Wrzuca piłkę przed bramkę. Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Po dziewięćdziesięciu minutach mamy wynik remisowy. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Traci piłkę. Próbuje teraz szczęścia. I udana interwencja.